Porażka czy lekcja, czyli kilka słów i refleksji na temat semantyki. Zapraszam Was dzisiaj do odcinka, w którym przyjrzymy się bliżej temu, co <laughs> bardzo często towarzyszy nam i idzie przez życie, a mianowicie nasz sposób mówienia i myślenia o wszystkich rzeczach trudnych, przykrych czy smutnych, nieudanych, które przytrafiły się nam w ciągu naszego życia zawodowego czy też osobistego. I jak do tego wszystkiego ma się semantyka. Opowiem również o moim przykładzie, jak ja sobie z tym poradziłam, jak mnie to pracuje i co mnie wspiera w moim codziennym funkcjonowaniu. Zapraszam na kolejny odcinek.
Witam Cię w przestrzeni Menadżera z Sercem, podcaście, który przybliża podejście do zarządzania skupionym na sercu. W każdym odcinku zabieram Cię w transformującą podróż ku wolności emocjonalnej, nie tylko w sferze zawodowej. Pomagam menadżerom zrozumieć siebie, budować relacje z innymi i tworzyć wspierające miejsca pracy. Przygotuj się zatem, by przewodzić z sercem. Ja nazywam się Tatiana Galińska, jestem mentorką i trenerką. Uczę zarządzania sercem i łączę trudne emocje z biznesem. Tworzę ten podcast, bo wierzę, że nasze emocje to nie tylko nasze życie osobiste. Rozwijają się również w biznesie. Wiem, że emocje nie muszą być przeszkodą. Mogą i powinny być katalizatorem empatycznego zarządzania. Czy jesteś zatem gotów i gotowa, aby czuć się dobrze w biznesie? Zapraszam na kolejny odcinek.
Był taki czas w moim życiu, kiedy jeden z mentorów, u którego się uczyłam, zainspirował mnie bardzo mocno do właśnie semantyki, do spojrzenia na słowa, do tego, <laughs> co my sobie sami robimy, patrząc na nasze życie, na nasze doświadczenia i nazywając je w określony sposób. Jednym z takich przykładów była w ogóle cała moja przygoda z racjonalną terapią zachowań, gdzie uczyliśmy się, ja się w tym certyfikowałam, uczyliśmy się przez cały czas o tym, jak pracować i rozkruszać przekonania, skąd one idą. Cały czas była to praca z emocjami, ale również w bardzo dużym stopniu praca z podświadomością. I wtedy też tych parę ładnych lat temu zaczęła się cała moja przygoda z tym, jak rozpracowywać podświadomość, jak z tym pracować i jak ona ma nieprawdopodobnie wielki wpływ na nas. Przypomnę jeszcze raz, bo staram się też w każdym odcinku o tym mówić, to podświadomość kieruje wieloma naszymi funkcjami życiowymi, więc to podświadomość steruje biciem Twojego serca i oddychaniem. Zawsze powtarzam, że gdybyśmy mieli sami to robić świadomie, trzymać na, rękę na pulsie, tak? <laughs> Wiedzieć, kiedy mamy oddychać, że cały czas, jeszcze do odpowiednio jakościowo i sterować sercem, no to pytanie zawsze, które zadaję, jak długo byśmy w tym wytrwali, robiąc jeszcze tysiąc innych rzeczy przy okazji, pracując, prowadząc rozmowy, samochód i tak dalej, i tak dalej. Zatem robi to podświadomość. Dlatego tak ważne jest, żeby zacząć doceniać pracę z podświadomością i chcieć tam pogrzebać <laughs> i usuwać wszystkie swoje mm, ograniczające przekonania. No i właśnie wtedy też poznałam postać Alfreda Korzybskiego. Jak sobie chcecie wygooglować, Alfred Korzybski, Bardzo ciekawa postać, który właśnie wspierał w ogóle semantykę i on powiedział takie słynne zdanie: uważaj, co do siebie mówisz, bo może się okazać, że tego słuchasz. No właśnie, i to jest wszystko w tym zdaniu, <laughs> właściwie w tym zdaniu zamyka się wszystko to, co chciałabym dzisiaj rozwinąć, czyli te nasze narracje wewnętrzne, nasze monologi wewnętrzne, to, co my do siebie gadamy, ten ciągły natłok myśli, te nasze scenariusze, ten teatr mentalny, który my sobie kręcimy w głowie. Z kolei certyfikując się w N V C, które niedawno skończyłam, tam się znowu nauczyłam tego określenia właśnie teatru mentalnego, który my sobie odpalamy. My cały czas przestajemy <laughs> wyłazić z faktów, nie bazujemy, odrealniamy siebie i my mamy scenariusze w naszej głowie. I teraz w ramach tych naszych scenariuszy, a one, one są wypadkową tego, jakie my nadajemy znaczenie rzeczom, które nam się przydarzają. I teraz zobaczcie, jest takie zdanie bardzo mądre, które ktoś powiedział, na pewno go słyszeliście, a jeżeli nie, to, to tutaj go przywołam. Jest takie zdanie, które mówi, że rzeczy, czy tam sytuacje, czy zdarzenia, tak? To, co do nas przychodzi, to, co nam się przydarza, nie mają absolutnie żadnego znaczenia oprócz tego, jakie my im nadamy. To jest bardzo mądre zdanie. Czyli przez jaki filtr ja na to patrzę, jakie emocje mi towarzyszą, z jakich przekonań ja tutaj na to spoglądam, to taką to przybierze dla mnie formę. I dlatego czasami jedno zdarzenie, które dotyka pięciu, dziesięciu osób w jednej grupie, będzie miało zupełnie inny wydźwięk i inaczej z tymi osobami zarezonuje, bo po niektórej osobie to spłynie. Ktoś pomyśli, się zatrzyma, nie wiem, przez pięć minut, dziesięć, ktoś inny zareaguje, postawi granicę, a ktoś inny wejdzie w królową dramatu i będzie to dla niego nie do, nie do udźwignięcia. Ta sama sytuacja, to samo zdarzenie, ale dziesięciu odbiorców, bo każdy przepuści to, co się wydarzy przez swój filtr i nada temu takie znaczenie. No i teraz właśnie idąc, słuchajcie, do tych porażek. Bardzo ważne jest, żeby sobie uświadomić to, co powiedział Korzybski, uważaj, co do siebie mówisz, bo może się okazać, że tego słuchasz. Więc y, ja na przykład mam takie dwa słowa, semantycznie nawet trzy, których bardzo świadomie nie używam. Bardzo świadomie ich nie używam. Nad tym można popracować. Ale właśnie bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, co to jest za słowo, co ono może robić, z jakimi, powiedzmy sobie, emocjami ono jest poklejone. Bo pamiętajmy, myśli prowadzą do emocji, emocje prowadzą do działań, więc w efekcie tak to będzie na nas wpływać, na przykład na nasz styl komunikacji i tak dalej. Jednym z takich słów, od którego zaczęłam dawno, dawno temu, to jest takie słowo, które brzmi konstruktywna krytyka. Ja w ogóle tego nie używam. Ludzie tego używają, ja wiem. Natomiast dla mnie słowo krytyka ma zawsze, będzie miało konotacje negatywne, więc ja wolę mówić informacja zwrotna, może być pozytywna, negatywna, a krytyka to krytyka. No i tutaj już byśmy musieli zrobić małe szkolenie, czym się różni feedback od krytyki, ale dla mnie słowo krytyka ma zawsze konotacje negatywne i jak ktoś mi mówi konstruktywna krytyka, To ze mną to nie rezonuje, dlatego używam świadomie, kiedy mówię, że ktoś skrytykował, to znaczy, że zgeneralizował, że połączył człowieka z problemem i tam nie było nic wartościowego, co by mogło to wnieść do życia drugiego człowieka, albo mówię, ktoś mi udzielił informacji zwrotnej, ktoś mi dał feedback i wiem, że tam na pewno to nie była krytyka, bo nie było generalizacji, bo ktoś mi wskazał konkretne rzeczy, na które zwraca uwagę, które mogłabym w sobie zmienić, albo coś poprawić, albo coś przestać robić. Na tym polega różnica. Więc na przykład to jest jedno słowo, którego na pewno nie używam. Nigdy nie mówię konstruktywna krytyka. Kolejne słowo, którego nie używam, to jest słowo walka. Nauczyłam się tego już dawno od Davida Hawkinsa. Jeśli znacie mapę poziomów świadomości, czy czytaliście którąś z jego książek, polecam szczerze, często się do nich odnoszę i do nich wracam. Hawkins bardzo mocno tam, bardzo dużo mówi na temat walki. I rzeczywiście, kiedy my, zwróćcie też na to uwagę, bo wiecie co, ta nasza ścieżka rozwojowa ma nam też bardzo dużo pokazywać o naszej uważności, na uważności na słowa. I ja zawsze moich klientów, którzy mówią, wiesz co, ale z tym walczę, ale z tym walczę, ja mówię, no właśnie chodzi o to, żebyś przestał czy przestała walczyć. Hawkins zawsze mówił, jeśli ktoś do niego się zgłaszał, a miał klientów do trzy, na trzy lata do przodu, to Hawkins mówił, wyłapywał to słowo, jak walczysz, to jesteś cały czas na wojnie. Musisz najpierw coś uznać i zaakceptować. Musisz przejść przez niesłuszną dumę, musisz to nazwać, czyli znowu ten, to słowo akceptacja się tutaj pojawia. Więc jak jesteś w trybie walki, to znaczy, że nadal będziesz walczyć. A tu nie chodzi o to, żeby walczyć. Więc to jest dzisiaj, w tym odcinku nie mam przestrzeni, żeby się rozwinąć akurat dokładnie na tym całym case'ie dotyczącym walki, ale naprawdę wielu ludzi sobie nie uświadamia, że jest w trybie walki. Ze sobą, ze światem, z otaczającymi go ludźmi i tak dalej, z systemami. Wiecie, można coś zaakceptować. Akceptacja i uznanie, <laughs> czy zaniechanie jakichś działań nie oznacza bierności i wycofania. To jest zupełnie coś innego, no ale to trochę się trzeba o tym pouczyć, trochę się w to wdrożyć, więc ja świadomie nie używam słowa walka. Kolejne rzeczy, których się nauczyłam również, to jest na przykład słowo próbować. Słowo próbować nosi w sobie zapisane znamiona. Ja nie obiecuję, że ja to zrobię. Próbowanie, próbowanie dla naszej podświadomości oznacza zostawiam sobie furtkę, że nic z tego nie wyjdzie. Co to znaczy? To znaczy, że wiecie, no tutaj chodzi o to, żebyśmy my siebie też stawiali w takiej sytuacji, że ja jednak jestem decydentem i ja mogę powiedzieć, podejmuję decyzję i biorę za nie odpowiedzialność. Mogę powiedzieć, zrobię to albo nie zrobię tego, ale jeżeli ja powiem, no dobra, spróbuję, no to znaczy, że wiecie, sama sobie mogę łatwo wytłumaczyć. Przecież ja nie mówiłam, ja się nie deklarowałam, że zrobię, ja mówiłam, że spróbuję, czyli dałam sobie furtkę. Albo mogę powiedzieć, tak, zrobię, stanę do tego, najwyżej nie wyjdzie, ale stanę do tego, albo nie, nie zrobię tego, zrobię to w innym terminie i tak dalej. Słowo próbować, z tego, czego ja się nauczyłam, jest słabe. Podobnym słowem jest udało się. Ja zawsze podkreślam, udało się, czy udaje się ślepej kurze znaleźć ziarno. Myśmy to zrobili. To jest element umniejszania sobie. Bardzo świadomie nad tym pracujmy. Nie mówmy udało się, udało się.
No i zmierzając, słuchajcie, też do tego najważniejszego naszego słowa, które dzisiaj jest sponsorem naszego, <laughs> naszego spotkania, to jest ta porażka słynna. To jest podobnie jak z konstruktywną krytyką, tylko bardzo ważne jest, słuchajcie, to nie ma być nasze myślenie w przebraniu, my to musimy autentycznie czuć z bebechów. Czyli ta nasza intencja znowu musi być tutaj kluczowa. Zobaczcie, ja sobie pomyślałam, że słowo porażka ma dla mnie, każdy przepuszcza przez swój filtr. Dla mnie słowo porażka ma bardzo negatywne konotacje. Zatem ja, no jakby bazując już nie tylko na semantyce, ale jakby idąc już trochę głębiej z tych wszystkich moich doświadczeń samorozwojowych, z pracy z, z moimi mentorami, które i tak ciągle mają miejsce, to doszłam do wniosku, że wszystko, czego doświadczamy, jest dla nas lekcją. Wszystko. Kiedy wyszłam z trybu walki, kiedy wyszłam z trybu ofiary, kiedy porzuciłam, zabliźniłam swoje rany, całą tą robotę nad sobą zrobiłam, to bardzo często powtarzałam takie zdanie, które na, na początku wyśmiewałam, potem przepuściłam przez siebie, wiedziałam, że jest prawdziwe, potem zaczęłam go pokazywać i mówić moim klientom. To jest to słynne zdanie, że zagrożenie to szansa w przebraniu, nie? <laughs> Zagrożenie to szansa w przebraniu. Zaraz go rozwinę. Ale wracając do porażki. Ja w-, poczułam tak naprawdę mocno z bebechów, że porażka jest niczym innym jak lekcją. I dla mojej podświadomości, dla tego wszystkiego, co mi się przydarza, słowo lekcja będzie bardzo naturalna i przyjazna i będę chciała tego robić więcej. To znaczy porażka może mnie zatrzymać, bo ja będę na-, cały czas podlewać emocjonalnie ten konstrukt porażki, czegoś, co było trudne, co jest na-, bardzo często okupione dużym poziomem wstydu, lęków i tak dalej. W związku z tym nie chcemy tego robić. Utrwalamy sobie tą taką zbroję przyklejoną do słowa porażka. Mówię o sobie teraz. Wy sobie to przepuśćcie przez własne filtry. Dlatego zaczęłam myśleć o tym świadomie jako lekcja, z której ja mogę czerpać. I bardzo świadomie to jest jedno z kolejnych słów, które zaczęłam eliminować z mojego języka, zastępując je słowem lekcja lub doświadczenie, co mi tam przyjdzie bardziej. Ale nie dlatego, że się tak super tego wyuczyłam, a z tyłu głowy i tak jest lęk, tylko dlatego, że ja tak naprawdę poczułam, bo do mnie to przemówiło, bo ze mną to zarezonowało. Stwierdziłam, że patrząc na historię tego wszystkiego, co kiedyś definiowałam i wrzucałam w ramy porażki, nie było niczym innym jak lekcją, która mnie rozwinęła, z której mogłam wyciągnąć wniosek i pójść dalej. Więc mnie semantycznie lekcja brzmi bardzo dobrze. Pamiętam, kiedyś byłam na takich warsztatach, to jest też historia no, sprzed dziesięciu lat. Nasz prowadzący, <laughs> Mariusz Wiśniewski, którego teraz pozdrawiam, jeśli jakimś cudem mnie słyszy. Pamiętam, on miał takie bardzo fajne powiedzenie, które, <laughs> które mówił, jak komuś się coś przydarzyło, coś się stało, nawet coś śmiesznego, nie wiem, gdzieś się potknął, albo się skaleczył, albo coś tam się wydarzyło na zajęciach, to on zawsze mówił, no i co, i jak to się ma do twojego życia, nie? <laughs> No właśnie, jak to się ma do naszego życia? No i wszystkie błędy, które ja popełniłam, też wrzuciłam w ramach lekcji. Słuchajcie, prowadząc od osiemnastu lat swój biznes, wiele rzeczy próbowałam.
I mogłabym się zawiesić na jednej rzeczy, drugiej, trzeciej, piątej, typu spaliłam sobie budżet na to, spróbowałam w taki sposób, tutaj poszłam do kogoś po taką poradę, ale mi totalnie to nie wypaliło. To był, nie wiem, gdzieś u kogoś, rzadko mi się to zdarza, ale zdarzył mi się jakiś fatalny, fejkowy w ogóle mentoring, z którego nic nie wyciągnęłam, oprócz lekcji właśnie, żeby, żeby bardziej to filtrować i słuchać siebie, jak ci nie rezonuje i tak dalej, i tak dalej. Więc no właśnie, mogłabym sobie powiedzieć, no jak to się ma do mojego życia, to wszystko, co, co wtopiłam, tak mówiąc, w moim, moim życiu biznesowym. No nie, to były lekcje, z których wyciągnęłam wnioski, bo już wiem, że mogę inaczej. Bo chyba najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby nie popełniać tych samych błędów, czyli żeby nie wchodzić w odgrzewane kotlety. Jak mamy w sobie uważność, to będziemy chcieli robić tego więcej. I wiecie co, my bardzo często, kiedy już jeszcze używając tego, którego ja nie używam, ale dla potrzeb tego, tego naszego odcinka i spotkania użyję to słowo porażka, to wiecie, my, jak my czegoś takiego doświadczymy, to zaczynamy budować wokół tego taki gips emocjonalny, który nas utrzymuje w tym takim konstrukcie i już nie chcemy tego powtórzyć, bo podświadomość powie, e, e, to bolało, będziesz cierpieć, przewaliłaś czas, energię, pieniądze, co tam wsadzimy. Nie rób tego więcej. I zobaczcie, ja podaję taki przykład. Czemu jest tak, <laughs> że my się uczepiamy takich rzeczy, podczas gdy inne rzeczy w naszym życiu mają miejsce, są na podobnych zasadach, ale jednak nie budujemy takich przekonań w sobie. Zobaczcie, wyobraźcie sobie taką sytuację. Korzystacie z hotelu albo z jakiejś agroturystyki, nieważne, czy wsadzimy to, w jaki kaliber tego przybytku wsadzimy. I okazało się, że ten obiekt, z którego korzystaliście, nie spełnił waszych oczekiwań. Na przykład tam, nie wiem, było brudno, albo była totalnie głośna muzyka, bo w okolicy było jakieś wesele, albo coś tam się działo, albo był bardzo nieprzyjemny, nie wiem, pan na recepcji, cokolwiek tam byśmy nie wsadzili. I poczuliście, że to były wyrzucone pieniądze, niepotrzebne, czujecie niesmak. I teraz zobaczcie, czy to oznacza, że jeżeli kiedyś skorzystałaś z jakiegoś hotelu, czy skorzystałeś, który nie spełnił twoich oczekiwań i był no całkowicie poza twoją kategorią przyzwoitości, czy to oznacza, że już nigdy w życiu, w całym swoim życiu nie skorzystasz z żadnego hotelu? No nie. Pomyślisz sobie, no okej, no w tym miejscu było tak, to było takie moje doświadczenie, no wydałam pieniądze, trudno, ale przy innych okazjach, kiedy potrzebujesz, skorzystasz też z hotelu. Bo to nie znaczy, że twoje pojedyncze doświadczenie wpłynęło na wszystkie hotele na całej kuli ziemskiej, prawda? A my sobie dokładnie to samo robimy z jakąś naszą osobistą porażką, jeszcze raz to użyję tego słowa tu specjalnie, przyklejając i gipsując wokół siebie wszystkie te emocje, doświadczenia i wtedy mówimy nie, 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 no to przecież jak tutaj było tak, ja tak zrobiłam, to już następnym razem nie. I to jest miejsce, któremu się trzeba przyjrzeć. Czy cały czas na podstawie tego, co się wydarzyło, ja utrwalam swoje przekonania, do których są od razu przyklejone emocje, czy ja mogę zrobić coś z tym więcej?
Dlatego semantycznie może nam to pomóc. Mnie to bardzo pomogło i ja nie mówię, że to musi działać na wszystkich, ja się dzielę swoim doświadczeniem, ale myślę sobie, że jeżeli pogrzebiemy w sobie i zaczniemy się zastanawiać, które słowa mnie wspierają, które są dla mnie okej, to bardzo świadomie mogę przestać używać tych, które są niewspierające, kiedy poznam na przykład ich moc, prawda? Czyli to słowo walka, to słowo konstruktywna krytyka i te inne wszystkie, to próbowanie. O, jeszcze jednym słowem, które chcę się z Wami podzielić, to jest słowo muszę. I my jako ludzie, i też oczywiście mówię tu o sobie, naprawdę nadużywamy tego słowa, dlatego że jesteśmy bezrefleksyjni, lecimy na pilocie i nawet nie wiemy, że my to w ogóle utrwalamy, że my cały czas jesteśmy w tym samym trybie. Muszę, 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 muszę. No i teraz dlaczego przychodzi nam oporowanie z, nasz, z poziomu naszej podświadomości? Dlatego, że podświadomość słyszy. I do podświadomości idzie bardzo prosty przekaz. Jeżeli on czy ona musi, to znaczy, że A nie miała wyboru, <laughs> że nie miała wyboru. No i w efekcie będzie B, czyli będzie oporowanie, czyli będzie stosowanie tematów zastępczych, czyli będę na nie, nie będę chciała tego zrobić, zmienić i tak dalej. Będę mieć tak zwany ten mój ulubiony program wielkiej zajętości, czyli będę robić inne rzeczy, żeby nie siąść do tego. No bo on czy ona musiała. Podświadomość to naprawdę słyszy. Ale jeśli ja zacznę najpierw myśleć, a potem mówić, bo tu chodzi o świadomość mówienia, mówić o tym w sposób, że ja mogę, albo chcę, albo jeszcze najlepiej to, co Hawkins podkreśla, mam ochotę na coś, no to to jest komunikat do nas, od nas do nas, z zupełnie innego miejsca. Dlatego, że wtedy twoja podświadomość słyszy, aha, okej, ona miała wybór i wybrała tak i tak. I to oporowanie, ten dysonans emocjonalno-poznawczy, nie wiem, czy nie będzie go wcale, ale może być dużo, dużo mniejszy, bardzo mocno ograniczony. I jest w ogóle taka emocja, ochota. Ja ją bardzo <laughs> pielęgnuję i pokazuję wiele razy moim klientom. Za-, zastanów się, jak bardzo rzadko, bo widzę to i słyszę, używamy słowa ochota. Mam ochotę na coś. No i najczęściej to nam się to wiąże albo z jedzeniem, albo z seksem, a tak naprawdę możemy używać tego rozochocenia i tej ochoty do wielu innych. Mam w ogóle ochotę na życie na przykład, tak? Mam ochotę iść na spacer. Używajmy tego słowa, bo to dla naszej podświadomości jest bardzo ważna informacja. Bo jak masz ochotę, jak chcesz i możesz, to nie będzie oporowania. Moi drodzy, to tyle, <laughs> jeśli chodzi o temat porażki, walki i przymusu <laughs> dotyczący semantyki. Jestem ciekawa, jak to z Wami zarezonuje. Jak zwykle mam wielką nadzieję, że to, co powiedziałam, te moje doświadczenia będą dla kogoś inspiracją. Ktoś będzie mógł z tego czerpać i życie tego człowieka może się skieruje na inne tory, może będzie lżejsze, inne. Chciałabym, żeby tak było.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i pozdrawiam Was bardzo ciepło i serdecznie. Do następnego spotkania. Tatiana, cześć.
Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólny czas. Jeśli jesteś menadżerem, który chce przewodzić w oparciu o empatię i autentyczność, to zapraszam Cię do innych przestrzeni. Moje publikacje znajdziesz na LinkedInie z hashtagiem bez kija w tyłku. Możemy również spotkać się w moim programie mentoringowym dla kobiet, które utknęły w biznesie i w życiu i chcą ruszyć z miejsca bez czekania latami na efekty. Odwiedź moją stronę tatiana galińska kropka p l. Do zobaczenia w innych przestrzeniach.